Dzień dobry. Miał wszystko, żeby być Ronaldinho naszych czasów. Miał wszystko, żeby być jednym z najbardziej przyciągających na trybuny piłkarzy na świecie. Miał wszystko, żeby być nową twarzą Joga Bonito, ale i tak od początku kariery pojawiały się pewne sygnały, że trzeba będzie uważać na jego życie pozaboiskowe, że choć jest talentem zjawiskowym, że choć jest talentem nieprawdopodobnym, to jak to ujął René Simoes już wiele, wiele, wiele lat temu, musimy uważać, bo hodujemy potwora. Dzisiaj, kiedy nagrywam ten odcinek, chyba można dojść do wniosku, że powolutku kończy się poważna kariera Neymara, ale tak jak w przypadku Messiego i Cristiano Ronaldo, mieliśmy takie poczucie, że ci piłkarze to, co mieli osiągnąć, to już osiągnęli i teraz spokojnie mogą dyskontować tak naprawdę to, jak zbudowali swoje kariery, czy to w MLS, czy w Arabii Saudyjskiej. Tak w przypadku Neymara człowiek miał jeszcze taką nadzieję, że Ney w wieku 31 lat będzie w stanie jeszcze coś osiągnąć w europejskiej przede wszystkim piłce, natomiast ostatecznie postawił na Al-Hilal, co oczywiście należy odczytywać jako wielki oddech ulgi z punktu widzenia Paris Saint-Germain, ponieważ kontrakt Neymara wygasał w 2027 roku. Ten kontrakt został automatycznie przedłużony i dla Paris Saint-Germain to jest oddech, jeśli chodzi o Financial Fair Play, ponieważ teoretycznie Financial Fair Play oczywiście obowiązuje także w kontekście właśnie paryskiego klubu, ale też rzecz jasna gigantyczny zarobek, ponieważ Neymar kosztował prawie 10 milionów euro i generalnie patrząc na cały ten pakiet, to mamy tutaj do czynienia z jakąś nieprawdopodobną kasą na każdej płaszczyźnie. 300 milionów dolarów dla Neya przez 2 lata, ta kwota według Fabrizio Romano może jeszcze urosnąć. Do tego jakieś dodatkowe bonusy w stylu 80 tysięcy euro za wygraną, pół miliona euro za jakieś posty na Instagram, prywatny samolot bez limitów, gigantyczna posiadłość, oczywiście bardzo duża liczba ludzi, którzy będą pracowali dla Neymara, a także mini zoo, z którego podobno Neymar będzie mógł właśnie korzystać, więc obsypali go nieprawdopodobnym luksusem Saudyjczycy, no i ostatecznie tak naprawdę w takiej sytuacji niewiele klubów w Europie byłoby w stanie podjąć rywalizację, natomiast fakty są też takie, że praktycznie nikt nie chciał do tej rywalizacji się podłączyć poza Barceloną, co kiepsko świadczy o Neymarze. Można więc powiedzieć, że wraz z odejściem Neymara oficjalnie kończy się ta era, jak to ujął Nasser Al-Khelaifi, bling bling. I dzisiaj z perspektywy czasu możemy zadawać sobie takie pytanie, jak to jest możliwe, że Ney wtedy, w tym feralnym 2017 roku zdecydował się na opuszczenie Barcelony właśnie na rzecz PSG. Jak to wygląda z dzisiejszej perspektywy, że temu piłkarzowi tak bardzo zależało na wyjściu z cienia Leo Messiego, że podjął tak ryzykowną decyzję. W Brazylii pojawiają się takie opinie wśród wielu ekspertów, że to była odważna decyzja, która świadczyła o mocnym, świetnym charakterze piłkarza, skoro on uznał, że woli być liderem niż piłkarzem numer 2 właśnie w Barcelonie. Natomiast koniec końców Neymar w Barcelonie funkcjonował w sposób zjawiskowy. A w przypadku PSG I tak będziemy na to wszystko patrzeć z niedosytem. I to jest tak naprawdę największy paradoks w kontekście Neymara, ponieważ jeśli ktoś spojrzy sobie za 100 lat na liczby tego zawodnika, na jego statystyki związane z bramkami czy z asystami, to dojdzie do wniosku, że to był po prostu jakiś absolutny kosmita. Jak w ogóle tutaj można mówić o jakimkolwiek niedosycie? Przecież słuchajcie, jeśli spojrzymy sobie na Neymara w PSG, to są 173 mecze, 118 goli i 77 asyst, czyli jak widzicie, bilans porównywalny do bilansu w Barcelonie. Jeśli spojrzymy sobie na liczby Neymara w Ligę, 112 meczów, 82 gole, 50 asyst. Przecież to są jakieś absurdalne statystyki, jak na piłkarza, o którym mówimy, że opuszcza ten klub oczywiście z niedosytem, opuszcza ten klub wygwizdywany, wyzywany przez kibiców i tak dalej. To jest gigantyczny paradoks właśnie tej całej historii. Natomiast PSG chyba szybko zdało sobie sprawę, tak interpretuje decyzję Luisa Enrique, że posiadając Neymara w kadrze nie da się mimo wszystko postawić tego kroku w kierunku budowania teamu, budowania właśnie takiego faktycznie kolektywu. Patrząc na decyzje transferowe Paris Saint-Germain, widać, że oni dzisiaj już nie zerkają na nazwiska, że bardzo zależało im na tym, żeby ściągać piłkarzy francuskich, no bo wiadomo, w ten sposób można się przypodobać Francuzom, politykom i tak dalej, ale można też oczywiście ściągnąć piłkarzy jakościowych jak Lucas Hernandez czy ewentualnie Ousmane Dembele, ale widać, że oni przede wszystkim już nie patrzyli tak bardzo na nazwiska właśnie jak w przeszłości. Natomiast biorąc pod uwagę, słuchajcie, to co wydarzyło się w tym oknie transferowym w kontekście stricte Neymara, ja tak się zacząłem zastanawiać, bo w momencie, kiedy Luis Enrique trafiał do PSG, ja miałem w głowie kapitalne okresy pracy Luisa Enrique właśnie z Neymarem w Barcelonie, kiedy Ney wyglądał przecudownie na boisku i tak sobie pomyślałem, no to jest naprawdę idealny trener, żeby odbudować tego piłkarza właśnie na tej ostatniej prostej. To w ogóle jest właśnie paradoks, bo ja mówię odbudować tego piłkarza, odbudować piłkarza, który cały czas wykręcał jakieś kosmiczne liczby. Natomiast wiecie, o co chodzi. Doprowadzić do sytuacji, w której Neymar będzie profesjonalistą i będzie istotną postacią także w Lidze Mistrzów i poprowadzi PSG właśnie do tego upragnionego triumfu. Tymczasem okazało się, że praktycznie od samego początku Luis Enrique, jak to ujął, nie patrzcie na moje słowa, tylko patrzcie na moje czyny. I wynikało z tych czynów, że Neymar nie będzie odgrywał tam żadnej roli. Oczywiście Luis Enrique musiał działać w porozumieniu z Nasserem Al-Khelaifim i każdemu na rękę było być może, właśnie jeśli chodzi o tę kulturę budowania klubu, odejście Neymara. Natomiast jak to świadczy o tym piłkarzu, że w trakcie jednego okna nie dość, że niewiele klubów po niego się zgłosiło, to jest raz, to dwóch trenerów, którzy doskonale go znają, czy to Luis Enrique, czy Xavi, który poznał go przecież jako piłkarz, postawiło jednoznaczne weto. Nawet Luis Enrique, do którego taktyki Neymar pasowałby po prostu jak ulał. Przyszedł Luis Enrique, nie ma Neymara. Błyskawiczny sygnał, że nie będzie miejsca właśnie dla tego zawodnika. A jeśli chodzi o Barcelonę, wielu kibiców Barcy mogło się irytować na przykład na Xaviego, że praktycznie cały czas wypuszczał takie informacje, że no mówił wprost, że on nie widzi Neymara właśnie w Barcelonie.
I to mogło irytować o tyle, że dzisiaj patrząc na taktykę Barcelony, patrząc na potrzeby przede wszystkim Barcelony, taki Neymar pasowałby tam idealnie, ponieważ Neymar, podkreślę to po raz kolejny, cały czas jest genialnym piłkarzem. Wbrew pozorom cały czas jest genialnym piłkarzem, plus Neymar ma dokładnie to, czego brakuje Barcelonie. Rzućcie sobie teraz okiem na mapę pozycji Neymara w ostatnim sezonie Paris Saint-Germain, w jaki sposób on gra. To nie jest skrzydłowy, to jest zawodnik, który chce być playmakerem i to jest zawodnik, który potrafi posyłać sporo prostopadłych podań, który ma genialną wizję, technikę. Oczywiście rzadko gra z powodu kontuzji, do tego za chwilkę przejdę, natomiast kiedy już gra, to gra na poziomie wybitnym. I taki zawodnik w Barcelonie by się przydał, nie tylko jako piłkarz, jeśli chodzi o ten aspekt stricte piłkarski, bo wydaje mi się, że gdyby Ney wrócił do Barsy, to chciałby tak ostatkiem sił pokazać, że w dalszym ciągu stać go właśnie na to wybitne granie. To oprócz tego on dostarczyłby dokładnie te elementy, których brakowało Barcelonie właśnie w tym sektorze, w którym operuje teraz Neymar i potencjalnie Robertowi Lewandowskiemu z tym piłkarzem grałoby się na pewno bardzo dobrze, zwłaszcza jeśli chodzi o te prostopadłe podania. Plus stałby się twarzą Barcelony, a w tym momencie takie medialne ruchy, takie twarze, takie bomby wizerunkowe też Joanowi Laporcie są bardzo potrzebne ze względu na to, że Barcelona nie gra na Camp Nou, tylko na Montjuic i że może być problem właśnie z karnetami. Natomiast wracając do tego, o czym mówiłem przed momentem, Luis Enrique postawił jednoznaczne weto i Xavi też postawił jednoznaczne weto. Zwróćcie na to uwagę. Mało kto tak dobrze zna Neymara jak Luis Enrique i Xavi. Więc jaką opinię musi mieć Neymar w środku tego środowiska piłkarskiego, że ci ludzie praktycznie od samego początku wręcz bronią się rękami i nogami przed przyjściem Neymara właśnie do ich klubu albo pozostaniem Neymara tutaj w kontekście Paris Saint-Germain. Jak zła musi być to opinia, albo jak duża musi być obawa tych trenerów, że ewentualna praca z Neymarem oczywiście przyniesie ci mnóstwo goli i mnóstwo asyst, ale może ci też popsuć troszkę atmosferę pod kątem budowania takiej kultury pracy. A co się zmieniło w Barcelonie w ostatnim czasie? Różne rzeczy się zmieniły pod kątem taktycznym i tak dalej. To są rzeczy, na które zwracam uwagę tutaj regularnie. Natomiast zmieniła się przede wszystkim właśnie ta etyka pracy. To jest ta rzecz, którą wprowadził Xavi i tego nie można mu zabrać. To znaczy, że wcześniej w Barcelonie to wszystko funkcjonowało troszkę tak, jakby ktoś pchnął jakiś pociąg ładnych kilkanaście lat temu i ten pociąg cały czas jedzie, coraz wolniej, ale jedzie. Natomiast w pewnym momencie po prostu tam brakowało profesjonalizmu. Ściągnięto Roberta Lewandowskiego, który ten poziom profesjonalizmu podniósł i o tym mówi każdy, ale pojawiała się obawa, czy jeśli ściągniesz Neymara, to czy nie okaże się, że on jednak pewnych piłkarzy będzie ściągał w dół. Czy nie dojdzie do takiej sytuacji, jak na przykład w kontekście Ronaldinho i Messiego, że niektórzy mogli się obawiać, że na dłuższą metę, niektórzy, Pep Guardiola, mogli się obawiać, że na dłuższą metę jednak ktoś taki jak Ronaldinho po prostu może mieć zły wpływ właśnie na karierę Leo Messiego, więc podkreślę to po raz kolejny. Jak kiepską opinią musi się cieszyć Neymar w samym środowisku piłkarskim, że nie dość, że nie było teraz dużego zainteresowania, no bo nie było jakichś bardzo klarownych sygnałów ze strony klubów Premier League, gdzie fajnie byłoby zobaczyć Neymara na poziomie Premier League, gdzie on piłkarsko jak najbardziej cały czas dałby radę, że Nie było tego ruchu, plus jeśli już były te dwie postaci, Luis Enrique i Xavi, do których on by pasował piłkarsko totalnie, to dostaliśmy jednoznaczny sygnał, nie ma mowy żadnego Neymara. Przecież momentami, patrząc na tę narrację, która płynęła z obozu Barcelony, to można było odnieść takie wrażenie, że za chwilkę Xavi położy się rejtanem gdzieś w gabinecie Joana Laporte, żeby tylko nie ściągnął mu tego Neymara. Naprawdę tak to wyglądało. Natomiast ja uważam, że Neymar jako piłkarz w Barcelonie przydałby się, bo Neymar, podkreślę to po raz kolejny, jest cały czas magikiem, jest cały czas genialnym zawodnikiem, mimo że cieszy się katastrofalną opinią, w dużej mierze ze względu na swoje życie pozaboiskowe, ze względu na jakieś swoje różne kontuzje i tak dalej, ale tak było praktycznie od samego początku kariery Neymara, natomiast to wszystko nasiliło się oczywiście po przejściu do Paris Saint-Germain, plus te wszystkie dodatkowe informacje, które spływały o tym, że Neymar mieszkający w domu, w którym kiedyś mieszkał Ronaldinho, po prostu baluje tak, że sąsiedzi niekiedy mają dość i tak dalej, ale kupując takiego piłkarza, kupujesz go z całym dobrodziejstwem inwentarza, to znaczy nie da się tak naprawdę uspokoić Neymara całkowicie. Ja pamiętam taką bardzo głośną konferencję prasową podczas jednego ze zgrupowań reprezentacji Brazylii, kiedy Ney miał 24 lata i dziennikarz zadał mu takie pytanie, podważając jego zaangażowanie w reprezentacji Brazylii, że jak to jest, że ty przychodzisz na treningi sam, czy to nie jest tak, że sponsorzy cię o to proszą. Neymar oczywiście od razu go wyśmiał. Plus zaangażowanie w reprezentacji, że Canarinho stracą punkty na przykład z Urugwajem, a ty sobie balujesz. A Neymar odpowiedział, ale to jest moje życie prywatne, ja w moim życiu prywatnym będę robił, co będę chciał, niezależnie od tego, jaki będzie wynik. Ja chcę spędzać czas z przyjaciółmi, ja chcę imprezować. On nigdy tego nie ukrywał i Neymar po prostu jest takim zawodnikiem. Swoją drogą jestem bardzo ciekaw, jak to będzie wyglądało w Arabii Saudyjskiej, na ile mu pozwolą, a na ile będą przymykać oko właśnie na jakieś różne odpały. Natomiast Neymar po prostu jest takim zawodnikiem. No i on na koniec takiej swojej naprawdę bardzo dojrzałej wypowiedzi podczas tej konferencji, bo widać było, że kiedy dostał to pytanie, to na początku włączyła się mocna grzałka, ale potem delikatnie pewnie wziął trzy głębokie wdechy, uspokoił się i powiedział temu dziennikarzowi: wyobraź sobie, że ty masz 24 lata, że osiągnąłeś to, co ja osiągnąłem, że masz to, co ja mam, czy ty zachowywałbyś się w taki sam sposób jak ja? Neymar to jest postać kultowa, jeśli chodzi o brazylijski futbol. To jest wonderkid praktycznie od samego początku i wielu piłkarzy, moim zdaniem, naprawdę mogłoby się pogubić dużo bardziej przy tym statusie, jaki ten zawodnik sobie wypracował. Bo można, słuchajcie, wypracować sobie status wybitnego piłkarza, ikony futbolu w Belgii, w Holandii, we Francji, w Hiszpanii, ale Brazylia czy Argentyna, uwierzcie, to jest coś naprawdę innego. Dlatego też dzisiaj Brazylia jest piekielnie rozczarowana, że Neymar podjął właśnie taką decyzję. Oni nie patrzą na to w ten sposób, że dostał tam gigantyczną kasę i tak dalej. Dla nich to jest wielki zawód, ponieważ Neymar jednak miał jeszcze wystąpić właśnie w tym kolejnym mundialu. I oczywiście nikt tego nie wyklucza, bo on być może w tym mundialu jeszcze wystąpi. Być może będzie tak, że on rozegra teraz te 2 lata w Arabii Saudyjskiej, później wróci na przykład do Santosu, gdzie zresztą niedawno pojawił się na trybunach i też był bardzo miło odebrany i że poprzez Ligę Brazylijską przygotuje się właśnie do mundialu. Nie można tego wykluczyć. Ale też nie ma co ukrywać, że także jeśli chodzi o reprezentację Brazylii, liczby genialne, Ale zabrakło puenty. Ogólnie cała ta kariera Neymara to jest właśnie taki brak puenty. Jeśli spojrzymy sobie na cały pobyt Neymara w PSG, to rzućcie okiem na te liczby. To znaczy ile on był w stanie rozegrać minut, ale też ile był w stanie strzelić goli i zaliczyć asyst. Praktycznie w każdym sezonie, biorąc pod uwagę rozgrywki od 17-18 do 22-23, te liczby są po prostu spektakularne. Natomiast liczba minut oczywiście spektakularna już nie jest, ponieważ po drodze pojawiło się bardzo wiele kontuzji. Zwróćcie uwagę też na to, że na przykład Sergio Ramos, czyli piłkarz, który w tym wieku, piłkarz wiekowy, uchodzi za zawodnika podatnego na kontuzję, rozegrał w ostatnim sezonie więcej minut niż Neymar w jakimkolwiek sezonie w PSG. Tutaj mówię oczywiście o wszystkich frontach. I teraz możemy przejść na przykład do tej tabelki, czyli liczba straconych meczów w klubie i w kadrze. Ile tego było w Barcelonie, ile tego było w PSG. No można śmiało dojść do wniosku, że w Paris Saint-Germain Neymar prowadził się mimo wszystko troszkę inaczej niż w Barcelonie. Natomiast to jest niestety to ryzyko, że jeśli Barcelona na przykład, czy jakikolwiek inny klub sięgnąłby po Neymara teraz, to sprowadziłby piłkarza fenomenalnego w dalszym ciągu. W dalszym ciągu, zwróćcie uwagę, ostatni sezon 29 meczów, 18 goli, 17 asyst, no przecież to jest miazga. Natomiast ściągnąłby po prostu piłkarza z założenia na 50% minut, może 55%, może 60%, a może 45% i to jest oczywiście ten kłopot. Plus ściągnąłby piłkarza, który w fazie pucharowej Ligi Mistrzów w PSG na pewno nie zaznaczył się tak, jakby chciał, ponieważ jeśli chodzi ogólnie o jego liczby w Paris Saint-Germain, one są rewelacyjne. Natomiast brakowało przede wszystkim właśnie tej puenty w fazie pucharowej. Zwróćcie uwagę, tu zdarzały się dobre momenty, chociażby BVB rok 2020. Mecz z Bayernem, rok 2021, ale ile tutaj było po drodze kontuzji. I to nie jest tak, że za każdym razem Neymar chciał jechać na urodziny swojej siostry, bo tutaj były także oczywiście bardzo poważne kontuzje, niedawno operacja kostki i tak dalej. No niestety ta faza pucharowa Ligi Mistrzów Paris Saint-Germain w przypadku Neymara to jest coś, czego on pewnie po karierze sobie nie wybaczy. Ale jeśli spojrzymy sobie na Neymara jako piłkarza teraz, no to zerknijmy sobie na przykład na statystyki tego zawodnika z FBref z ostatniego sezonu Ligę. Czwarty piłkarz ligi, jeśli chodzi o gole na 90 minut. Pierwszy piłkarz ligi, jeśli chodzi o asysty na 90 minut. A więc pierwszy piłkarz ligi, jeśli chodzi o gole plus asysty na 90 minut. Jeśli chodzi o przeliczenie goli na strzały celne, oczywiście topka, czyli numer 1, co oznacza, że te strzały, które Ney oddaje, cały czas były jakościowe. Jeśli chodzi o prostopadłe podania, także bardzo wysoko, numer 2 za Leo Messim, co pokazuje, że ten konkretny aspekt przydałby się oczywiście w Barcelonie. No i też oczywiście rzecz jasna jeden z najczęściej faulowanych piłkarzy w całej lidze. Do tego możecie sobie rzucić okiem jako ciekawostkę właśnie na taki radar Neymara i porównanie tego zawodnika w kilku aspektach z innymi piłkarzami grającymi właśnie na podobnych pozycjach w lidze francuskiej. Ligę francuską opuszcza jeden z dwóch najlepszych piłkarzy, jeden z dwóch, trzech najlepszych piłkarzy w dalszym ciągu. I gdyby Neymar był zdrowy w fazie pucharowej, Ligi Mistrzów, to i tak w tej fazie pucharowej Ligi Mistrzów by brylował. Jeśli ktoś twierdzi inaczej, to mógłby po prostu zakłamywać rzeczywistość, ponieważ Neymar w dalszym ciągu jest genialnym zawodnikiem i nawet ta runda przed mundialem też była bardzo dobra właśnie w jego wykonaniu. Więc dlaczego on odszedł z tego Paris Saint-Germain? To jest taka sprawa owiana może nie tajemnicą, ale jakimiś różnymi spekulacjami. Takich spekulacji w ostatnim czasie pojawiło się bardzo dużo. Według L'Equipe, i to są informacje sprzed wielu, wielu miesięcy, Mbappé miał powiedzieć działaczom PSG, że w drużynie nie ma miejsca na i Mbappé, i Neymara. Z kolei w październiku 2022 roku Le Parisien, czyli bardzo wiarygodne źródło, poinformowało, że Brazylijczyk był przekonany, iż Mbappé poprosił o jego odejście. Ostatnio słuchałem takiej wypowiedzi Marcelo Bechlera, który jest moim zdaniem najbardziej wiarygodnym źródłem a propos Neymara. Swoją drogą cała ta saga transferowa wtedy, te różne informacje, że Neymar se queda i później te informacje od Marcelo Bechlera, że ktoś tam powiedział, któryś z działaczy Barcelony na 200% zostaje, a Marcelo Bechler na 400% odchodzi i tak dalej. Niesamowite to były przepychanki. W każdym razie z jego informacji wynika, że nie było tak, że Mbappé poprosił o odejście Neymara, natomiast nie sprzeciwił się jego odejściu, co zirytowało Neymara. To znaczy Ney, i to też widać nawet po jakichś jego lajkach w mediach społecznościowych, co wiele osób ostatnio naświetlało, Ney po prostu nie dogadywał się dobrze z Kylianem Mbappé, doszło tam do pewnego rozłamu, do pewnego rozwodu i to nie jest tak, że oni nagle stali się jakimiś niesamowitymi wrogami, natomiast nie ma co ukrywać, że jeżeli PSG zależało na pozostawieniu Kyliana Mbappé na ten kolejny sezon, no to trzeba było spełnić jego prośby, no i chociażby ściągnięcie Gonçalo Ramosa, czyli środkowego napastnika, to jest coś, czego Kylian Mbappé oczekiwał. Temat Mbappé i środkowego napastnika to jest stara śpiewka, która wraca od wielu, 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 wielu miesięcy w kontekście i reprezentacji, i Paris Saint-Germain. Kylian Mbappé woli grać ze środkowym napastnikiem niż z kimś takim jak Neymar. Natomiast niezależnie od tej całej historii, relacji Mbappé z Neymarem, uważam, że Luis Enrique przy swojej filozofii to jest taki trener, który zmieściłby i jednego, i drugiego. Dlatego uważam, że także w oczach Luisa Enrique, jeśli chodzi o postrzeganie Neymara, musiało tutaj chodzić o jakiś aspekt pozasportowy. To znaczy on się bał, że być może w budowaniu właśnie kultury zwycięskiego klubu Neymar może mu przeszkodzić. To jest moja interpretacja zdarzeń, może się mylę, ale jest wiele znaków, które na to wskazują. A dlatego ja nie ukrywam, że bardzo żałuję tego transferu, że do samego końca miałem nadzieję, że dojdzie tutaj do jakiegoś twistu, że w którymś momencie jakiś topowy klub w Europie albo z Premier League na przykład zgłosi się po Neymara i wygra tę rywalizację z Saudyjczykami, nie proponując więcej pieniędzy PSG czy samemu piłkarzowi, bo byłoby to nierealne, tylko po prostu Zaproponuje mu jakiś interesujący projekt sportowy. Brałem pod uwagę nawet Newcastle United, co można byłoby tutaj połączyć właśnie z Arabią Saudyjską. Do tego nie doszło, a nie ukrywam, że to był taki transfer pod tytułem dopóki nie zobaczysz oficjalnego komunikatu i piłkarza w koszulce, to nie uwierzysz. Ja nie ukrywam, że bardzo żałuję, ponieważ Neymar oczywiście jest postacią, która wyjątkowo polaryzowała, a nawet nie polaryzowała. Neymar stał się postacią w futbolu antypatyczną. Mało kto temu piłkarzowi jakoś sprzyjał w ostatnich latach. On zepsuł sobie opinię w sposób całkowity tymi wszystkimi imprezami, różnymi złymi decyzjami sportowymi, skandalami pozaboiskowymi, to przede wszystkim, symulkami na boisku. On ma świadomość, że popsuł sobie ten wizerunek w sposób przepotworny, że tak jak na przykład Ronaldinho też zawsze był imprezowiczem, no to po karierze jednak jest wspominany jednoznacznie pozytywnie, jako taka super pozytywna właśnie jednostka, też pomimo jakichś różnych perypetii i pomimo różnych problemów. W przypadku Neymara oczywiście tak nie jest i ja nie ukrywam, że żałuję, dlatego że po pierwsze dla mnie Neymar mógł być Ronaldinho tych czasów, to znaczy był piłkarzem niesamowitym, jeśli chodzi o sposób grania, jeśli chodzi o dawanie przede wszystkim właśnie takiej radości, ale jeśli chodzi także o skuteczność przy tym wszystkim. Neymar, wbrew temu, jak dzisiaj się go portretuje, pokazywał w Barcelonie pod nieobecność Messiego, że potrafi być liderem, że potrafi wziąć na siebie właśnie tę odpowiedzialność, ale koniec końców to wszystko strasznie się rozlazło, rozjechało i tak rozmyło właśnie w tej jego karierze. Ja nie ukrywam też, że bardzo żałuję, ponieważ praktycznie od samego początku śledziłem karierę Neymara w sposób bardzo wnikliwy, ponieważ łączyło się to poniekąd, teraz troszkę prywaty, z moimi studiami. To znaczy na studiach, a studiowałem język portugalski, starałem się bardzo szybko tak wsiąknąć w kulturę Brazylii przede wszystkim, oglądać mnóstwo programów, czytać gazety, rozmawiać z ludźmi i Neymar praktycznie przez cały ten okres był taką centralną postacią. I tutaj mówię i o studiach, i później o wyjeździe na przykład na Mundial w 2014 roku. I zawsze miałem słabość do tego piłkarza, choć też bardzo często mnie irytował swoimi zachowaniami, ale też podczas tych Mistrzostw Świata w 2014 roku, kiedy brutalne wejście Zunigi wyeliminowało go z gry w kolejnych fazach i nie wystąpił przede wszystkim właśnie w trakcie tej pamiętnej porażki z reprezentacją Niemiec, no to pamiętam, jakie tam było podejście. Reprezentacja Brazylii wychodziła na boisko płacząc, tam były praktycznie same łzy. Neymar wypuszczał orędzie do narodu, gdzieś wyrażając nadzieję, że reprezentacja Brazylii poradzi sobie bez niego. Tam wytworzył się do pewnego momentu tak nieprawdopodobny kult tego zawodnika, a podkreślę to po raz kolejny, kult piłkarza w Brazylii to jest coś innego niż kult piłkarza w Portugalii czy w jakimkolwiek europejskim na przykład kraju, że szkoda, że tego wszystkiego nie udało się, to nie jest dobre słowo, skonsumować. No on karierę skonsumował w sposób wybitny, jeśli chodzi o pieniądze. Natomiast żeby podsumować to właśnie czymś wielkim dodatkowo, typu triumfem w Lidze Mistrzów z PSG, ale przede wszystkim triumfem z reprezentacją Brazylii na Mistrzostwach Świata. Dlatego nie ukrywam, że towarzyszy mi smutek przy nagrywaniu właśnie tego odcinka, ponieważ zawsze miałem taką słabość do Neymara, która w dużej mierze też wynikała pewnie z jakiejś sympatii do kultury brazylijskiej, do Brazylii jako kraju, do tego języka I tak dalej. Po prostu do pewnego momentu ja naprawdę chłonąłem praktycznie wszystko, co pojawiało się na temat tego zawodnika i zawsze miałem taką nadzieję, że w zasadzie to był pewnik, to było naturalne, że po erze Messiego i Cristiano będzie era Neymara, która potrwa troszkę krócej, nie zgarnie tylu złotych piłek co tamci, ale jakąś złotą piłkę zgarnie, a później ktoś się jeszcze pojawi. No i pojawili się Haaland i Mbappé i ten okres został przeoczony. A koniec końców Neymar wyjeżdża do Arabii Saudyjskiej tak naprawdę w moim odczuciu z zepsutym wizerunkiem. Z wizerunkiem, który tak naprawdę nawet nie przystaje do tego, co on osiągnął na boisku, ponieważ on był piłkarzem absolutnie genialnym. Był piłkarzem genialnym, zjawiskowym i on był tym piłkarzem, słuchajcie, nie 8 lat temu. On był tym piłkarzem naprawdę niedawno, po prostu kiedy wychodził na boisko. Dlatego szkoda, że taki zawodnik żegna się po prostu z poważnym futbolem i ląduje w Al-Hilal. Reprezentacja Brazylii moim zdaniem to nie jest temat zamknięty i ktoś może powiedzieć, nawet w Brazylii, jak masz nie powoływać Neymara, skoro Roberto Martinez powołuje Cristiano Ronaldo, starszego od Neya o 7 lat. O 7 lat. Szkoda. Nie tak to wszystko miało się potoczyć. No ale cóż, jak spojrzymy na koniec za, tak jak mówię, za 50 lat na liczby Neymara w klubach, w Barcelonie, w PSG, pewnie też w Al-Hilal, czy w reprezentacji Brazylii, no to dojdziemy do wniosku, że to była absolutna topka. Ale ten gość naprawdę miał potencjał, żeby zaznaczyć się w futbolu zdecydowanie bardziej. Po prostu, żeby przejąć erę po Messi i Cristiano. Nie zrobił tego. Szkoda, bardzo szkoda. To by było tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Czekam na Wasze spostrzeżenia.